Hej! Dzień doberek, dobry wieczór. Nasz Midasek ma humorek. Tak, podrapiesz ładnie. Już jesteś taki zrezygnowany, prawda? Jak przychodzę, to taki troszeczkę, zanim się rozkręci kotek, to taki otępiały, zanim mu zdejmę ten kołnierz i on tu troszkę zje, ale proszę, troszkę się rozkręcił chłopczyk. Rozkręcił nam się. Tak, to jest taki dobry kot. Nie wiem, on po prostu wygląd ma taki, jaki ma. Chociaż muszę powiedzieć, zobaczcie, jak mu ładnie to oczko zrobili, że nie ma wyciętej sierści na pół głowy, jak myślałam. Bardzo ładnie jest zrobione. Urody mu to nie ujmuje. No niestety ma tą rankę na nosie, ale wiecie, ten kot będzie przepiękny. To będzie taki rioszek kochany. To będzie takie cudo moje śliczne. Tak, kochanie, tak. Tak, ptaszyneczko moja. No widzisz, tak nic ciebie nie widać, bo albo pod słońce, albo się do mnie przykleisz. Goi się, słuchajcie, wszystko się pięknie goi. Myślę, że za 2 dni to już będzie w ogóle ulga. Także mam nadzieję, że... No, chodź, kochanie. Chodź, słoneczko. Słuchajcie, no... Ja nie będę się już tutaj rozwodzić nad tym Facebookiem. Spróbuję tam jakieś, ja nie mam ciągle czasu, ale Boże, no nie mam jak go pokazać. Ale no, zweryfikowani partnerzy. Ja zdaje się, prosiłam już o weryfikację jakiś czas temu, no ale przyjrzę się temu, czy jest w ogóle taka możliwość, żeby się temu jakoś przyjrzeć. Ja jestem domem tymczasowym, który współpracuje z Fundacją Pręgowane i Skrzydlate, więc ja tutaj mogę się zweryfikować. Cała historia mojej strony to jest pomaganie. Aczkolwiek no niestety w tej chwili nie wiem, czy się cieszyć z tej historii, czy martwić, bo udostępnianie postów o darmowej adopcji jest niedozwolone na Facebooku, więc jakby ktoś tak przejrzał tą stronę moją, no to wylatuje. To jest raz. Natomiast no przyjrzę się temu. No nie będę się z tym kopać, już się pogodziłam. Być może po prostu nadszedł czas, żebym przestała robić to, co robię. Nie wiem, zobaczymy. Ale nie będę tego już przeżywać. Strasznie mnie to kosztowało dużo. I wystarczy tego kosztowania. No chodź, chodź. Ty, no chodź, malutki. I co chciałam powiedzieć? Co ja chciałam powiedzieć? Natomiast no, jest kłopot teraz z Midasem, ponieważ, no wiecie, on musi zmienić lokum. Ja nie mogę tego ogłaszać, bo to już może być ostatni mój post. Dopóki ta weryfikacja jakaś tam nie przebiegnie i tak dalej, i tak dalej. Niuniuś.
Więc no nie wiem, jak to zrobimy. Liczę na to, że wśród Was jest osoba, która już go chce, tylko czekała, aż będzie zdrowy. Tak jak mówię, on może już w weekend iść do swojego domu, byłoby to najlepiej, bo ja potem wyjeżdżam, więc przekazywanie go do miejsca, gdzie znowu będzie siedział sam, to jest naprawdę straszne, no i ja tego bardzo, bardzo nie chcę. A potem ja sobie na moim wyjeździe trochę ochłonę i zobaczymy, co dalej. Po prostu. Oj, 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 oj. <laughs> Kitku. Czekaj, to może zrobimy inaczej, nagramy się razem, co? Poczekaj. Chodź, kochanie, nagramy się razem. Oj, akurat dzwoni nam pani Monika. To porozmawiamy sobie z panią Moniką i wracamy, tak? Pokazujemy dalej, jak kotek się pięknie bawi. Jaki jest wesolutki, mój kochany. No, skakaj. Skakaj. Kto tak mówi brzydko skakaj? Jest takie słowo skakaj? Nie ma takiego słowa, jest tylko skacz. A to jest tak zwana wiocha językowa. Kto jest taki wesoły? Kogo już nic nie boli? Jak ja się cieszę, kochanie. Jak ja się bardzo, bardzo cieszę. Chodź. Tu. Gdzie ta żabeczka? Gdzie jest ta wędeczka? No chodź. Chodź. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Pojadłeś sobie ładnie. Chodź, damy ci jeszcze. Dałam ci dwa do wyboru, kochanie. Kupiłam ci specjalnie, zamówiłam ci takie dobre, tak? Takie pyszne. Tak, no taki jesteś kochany. Kotek jest naprawdę cudny i to oczko się już po prostu strupek jest zrobiony. Zaraz będzie wszystko dobrze. No tu się w końcu kiedyś chyba zagoi, zarośnie. Bo to jest zagojone, to mam nadzieję, że zarośnie. I czekamy na propozycje. Buziaczki, dobranoc i wszystko będzie dobrze. Pa, pa.